Raszple TV, zapraszamy. Powiedz coś jeszcze, kupa od siebie.
Zapraszamy!
Hej!
Hej, witam was serdecznie, ja jestem Banani z Raszpli, a to jest Hearthstone. Dzisiaj mam w planach zagrać przygodę, bo wyszła nowa, pewnej nocy w Kazaranie. Tak więc zacznijmy sobie. Coś nowego. No dobra, dołącz. O proszę. Będziemy walczyć z demonem. Wypraszanie Malkezar. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Obrażenia od zaklęć. Dobra, wymieńmy jedno, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwszy raz to gram, w ogóle nie wiem, o co tu chodzi. Ja do wybitnych graczy żadnych nie należę, nie? Zobaczymy, jak pójdzie. Polimorfia. No, no, no. Dobierz 3 karty. Łopanie. Dobra, gramy. A. No dobra. Mi to nie przeszkadza. No fajnie. No czemu on ma 6 many? Halo. No chyba se kpisz. Dobra. Dossajmy karty. Dobra, to lecimy w niego. No nie, no, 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 co ja mam zrobić, no? O jest. Co my tu mamy? Twoje zaklęcia kosztują 0. Otrzymujesz 5 kryształów many w tej turze. Zadaj 2 punkty obrażeń stronnikowi. O, dobra. To zrobimy tak. 5 kryształów many. Kosztują 0. Tak, to.
To. Zadaj 12 punktów obrażeń stronnikowi. Dobra. Tu. No dobra, dobra. Umieść w grze 5 losowych sekretów maga. Zadaj 6 punktów obrażeń. Dobra. 5 losowych sekretów maga. Dobra. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. No nieźle.
Mediwy są gotowe. Barnes prowadzi z nimi próbę.
Jakie mediwy. Co tu się dzieje w ogóle? 8 punktów pancerza. No, podoba mi się to. Mhm. Przyzwij legendarnego stronnika. No i lecimy. No, mogło być lepiej. Dobierz 3 karty, czy niszczymy go? Ale dobierzemy sobie. Tak, dobrze, dobrze. I mimo wszystko go zniszczymy. Dobra.
Proszę spojrzeć przez okno. Bossowie z rajdów czekają na zaproszenie.
No zobaczymy, jak to się rozwinie. No i dobra. No, fajnie, fajnie. Co my tu jeszcze mamy za sekrety? Gdy twój bohater otrzyma zabójcze obrażenie, zapobiegasz im oraz zyskujesz. No dobra. Okej. To przyzwijmy. Dobra, niech będzie i skalag. Co to za każdym razem? Otrzymujesz 10 do pancerza. No dobra, i tak musimy to, żeby jako tako wyszło i lecimy dalej.
Balony! Moriosie, zapomnieliśmy o balonach!
Klimatyczne to.
Już nie boją się balonów. Przypominam, co zaszło w zeszłym.
Kotwiczki. No okej. To by trzeba było wyrzucić. W tej turze masz wrażenia. Dajmy 10 punktów pancerza. Już mamy takich dwóch.
Słyszałeś jego karaoke? Gość jest niesamowity.
No, mogło być lepiej. Coś czuję, że to nie będzie łatwa przeprawa. 10 punktów pancerza. Dobra, to zacznijmy od tego. Zobaczymy, co los nam przyniesie. Dobra. To możemy to zrobić. Cyk, cyk. No dobra. Jakaś fala płomienia albo coś. No dobra. Tarczy życia mamy dużo, więc może damy radę. Dużo ma tych stworków. Tak, jest. Dobrze. Nie! Spaliłem. A jednak nie. Dobra. Już myślałem, że będzie przypał. Lecimy w niego. Mhm. No i dobra. No nieźle, nieźle.
No, być może się uda. Fajna jest nasza ta moc specjalna. 3 karty to jest dużo. Mhm. Karty nam się kończą. Nie, dobra. Koniec. W następnej turze nadchodzi koniec. Dobra. Jeżeli nie będzie miał żadnej tarczy ani nic, no to w następnej turze jesteśmy w stanie go skończyć. Ile mamy jeszcze kart? Dobra. Myślałem, że będzie trudniej. Była chwila zawahania, ale jednak mimo wszystko nam się udało. Zaklęty kruk. Przyzwij 5 punktów. No.
Ktoś musi posprzątać ten bałagan przed przyjęciem.
Mhm. Czyli rozumiem, że grać dalej muszę kupić. Mhm. No dobra. Chwilowo, jak widać, no trochę mało mam goldziszcza. Ale damy radę. Myślę, że w następnym odcinku zagramy może jakiś rankedzik. Pokażę wam, jak będzie wyglądało moje wspinanie się na szczyt, o ile można to tak nazwać. A teraz trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!